Dzień dobry, zapraszamy do Oleśnickiej Biblioteki Publicznej imienia Mikołaja Reja. W październiku ponad dwanaście wydarzeń, z czego również wydarzenia cykliczne. Na początek zapraszamy piątego października na Noc Bibliotek. Jest to ogólnopolska akcja, która rozpoczęła się w dwa tysiące piętnastym roku i nasza biblioteka również bierze w tej akcji udział. Co dla Państwa przygotowaliśmy? Między nami, między innymi czytanie Tolkiena w tłumaczeniu Marii Skibniewskiej, to tutaj w naszej sali konferencyjnej. Dodatkowo giełda książki, nocna giełda książki, ponieważ od godziny siedemnastej do dwudziestej drugiej. Wszystkich Państwa zapraszamy, bardzo fajnych, dużo tytułów do znalezienia właśnie u nas w bibliotece. Do tego akcja w bibliotece pod Sową Mali Detektywi, a także projekcja filmu Ptyś i Bill. Zapraszamy wszystkich Państwa, wstęp wolny od godziny siedemnastej do dwudziestej drugiej. Czekamy w Państwa w bibliotece przy ulicy Reja. dziewiątego października natomiast o godzinie osiemnastej Akademia Rodzica. Jest to cykl spotkań oferowanych właśnie tutaj w naszej Oleśnickiej Bibliotece. Kolejne spotkanie pod tytułem Najczęściej występujące zaburzenia u dzieci i młodzieży, co warto wiedzieć i jak reagować. Zapraszamy na spotkanie z terapeutą, psychologiem panią Grażyną Kącką. dziewiątego października również Klub Robótek Ręcznych Zaplątane. Te spotkania odbywają się u nas cyklicznie i to nie tylko spotkanie w środę dziewiątego października, ale także spotkanie w środę dwudziestego trzeciego października. Zapraszamy, znajdziecie też profil facebookowy właśnie tej grupy, także możecie śledzić wszystko, co będzie odbywało się w tym miejscu. dziesiątego października zapraszamy w czwartek na spotkania Młodzieżowego Kółka Filatelistycznego Ząbkomierz. Wszystkich fanów, którzy chcieliby zacząć swoją przygodę z filatelistyką, zapraszamy na te spotkanie nie tylko dziesiątego października, ale również dwudziestego czwartego października w czwartek. Te spotkania odbywają się w bibliotece pod Pegazem przy ulicy Kleberga. Dodatkowo startujemy z nową akcją Wystrzałowa Jesień. Są to spotkania z autorami kryminałów. Na początek prawdziwy Prawdziwa petarda, spotkanie autorskie z Wojciechem Chmielarzem. To spotkanie odbędzie się w naszej sali konferencyjnej w Oleśnickiej Bibliotece Publicznej o godzinie osiemnastej. Dodatkowo wszystkich, którzy by chcieli zacząć swoją przygodę z książką od najmłodszych lat, zapraszamy do Klubu Książkowych Jerzyków. Ten klub działa już od wielu lat w naszej bibliotece, nie tylko w Bibliotece pod Sową, ale także w Bibliotece pod Pegazem. dwudziestego czwartego października z kolei zapraszamy na spotkania D K K dla rodziców. Tym razem spotkamy się z panią Joanną Mirecką, pedagogiem i terapeutą, i będziemy rozmawiali na temat samodzielnego dziecka. Jak, po co i czy w ogóle da się. dwudziestego czwartego również po tym spotkaniu zapraszamy, żeby z nami zostać, ponieważ kolejne spotkanie podróżnicze. Cykl z biblioteką przez świat. Tym razem na rowerach wybierzemy się przez Portugistan. Może Wam się wydawać, że takiego kraju nie ma, ale nasi Goście będą opowiadali o przygodach rowerowych w dwóch krajach, Portugalii i King- King- Kirgistanie. Zapraszamy więc na spotkanie z Martą Zienkiewicz-Barańską i Damianem Barańskim. Również dla młodzieży spotkania D K K. Te spotkania odbędą się w tym miesiącu dwudziestego ósmego października o godzinie siedemnastej trzydzieści. No ale dla fanów sztuki również przygotowaliśmy nie lada gratkę. Dwie wystawy. Ósma Międzynarodowa Wystawa Ekslibrysów i Małych Form Graficznych Dziecko i Książkach. Ta wystawa jest do oglądania jeszcze w tym miesiącu w naszej siedzibie przy ulicy Reja. Nie tylko na holu biblioteki, ale także na pierwszym piętrze. Dodatkowo Wieszcz u fotografa, czyli jak wyglądał Mickiewicz. Ta wystawa do oglądania w Bibliotece pod Pegazem przy ulicy Kleeberga. No ale działania czytelnicze to nie tylko co robimy. Do naszych mieszkańców skierowaliśmy ofertę projektową. Kontynuujemy między innymi projekt Centrum Aktywności Obywatelskiej. To bezpłatne szkolenia i doradztwo dla wszystkich osób, które chciałyby razem z nami być aktywnymi dla mieszkańców Oleśnicy, zakładając stowarzyszenia, fundacje i oferować coś właśnie dla naszych mieszkańców. To także projekt Mała Książka, Wielki Człowiek. Są to wyprawki czytelnicze dla najmłodszych. Jest to akcja, która jest kontynuowana. Zapraszamy więc wszystkich rodziców ze swoimi pociechami do naszych bibliotek, do Biblioteki pod Sową i do Biblioteki pod Pegazem. Bierzemy udział również w akcji Kinder Mleczna Kanapka. Jest to akcja, w której bierzemy udział, jest to plebiscyt i zachęcamy wszystkich mieszkańców, żeby głosowali. Informacja o tym plebiscycie i o tym projekcie na stronach facebookowych naszej biblioteki. Zapraszamy również mieszkańców do udziału w najnowszym projekcie biblioteki Finanse w bibliotece. Jest to cykl bezpłatnych spotkań skierowanych głównie do seniorów z edukacji ekonomicznej. Na spotkaniach między innymi tematy takie jak bezpiecznie korzystać z bankowości elektronicznej, jak planować swoje wydatki, czy jak oszczędzać i inwestować, czy zarabiać. Serdecznie zapraszamy do Oleśnickiej Biblioteki Publicznej imienia Mikołaja i spędzenia października razem z nami.